Elo, elo 320, kochani, ja Was witam już z St. Charles. My po wakacjach, ale zapraszam na drugą część naszych wakacji. Tym razem na lądzie w Miami Beach. Dużo było pytań odnośnie ile kosztowały nas te wakacje, czy to jest wszystko wliczone w tą cenę, więc dzisiaj Wam na ten temat powiem. Ale zanim Wam to powiem, to zapraszam Was do oglądania drugiej części naszych przygód wakacyjnych. Miami Beach, restauracja meksykańska. My delektujemy się jedzonkiem. Tutaj przy tym stoliku są nasze dzieciaki. This looks good, baby.
Mm-hmm. Tastes good too. Right.
I moje tacosy. Patrzcie, moi drodzy, jesteśmy w hotelu, wprawdzie nie naszym, ale tutaj już w Miami Beach. To jest taki tutaj sunroom. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Taki ładny sunroom, ala poczekalnia. A my przyszliśmy zjeść sobie tacos do jednego z hoteli. Moi drodzy, to mi się kojarzy tak naprawdę jak... Zobaczcie, jak pięknie. Z plażą w Polsce. W sensie... Ale jaki piękny piasek, nie? Bo niektóre plaże to są takie, wiesz... A tutaj fajna, mięciutka plaża, nie?
Yeah, this is the thing.
No niby tak. Dobrze, idziemy. Ja powiem chłopakom, że się by też kierowali, niech się oni kierują tam. No i powiem wam, że no po prostu pięknie jest w Miami Beach. Wszędzie bliziutko mamy hotel. Mamy hotel, wprawdzie się za grubo ubrałam, ale zeszliśmy z tego statku. <laughs> No to nikt tego nie wiedział, że to będzie aż tak gorąco, bo jak widzieliście, nam padało jednego dnia i ogólnie było chłodno, ale powiem wam szczerze, że my teraz idziemy sobie plażą. <clears throat> Zjedliśmy tacosy w meksykańskiej restauracji. Od razu w Miami, to właśnie słyszałam, że dowliczają wam podatek, przepraszam, nie podatek, napiwki.
W Miami Beach w wielu restauracjach doliczają Wam przymusowe napiwki i w zasadzie wtedy nie trzeba dawać dodatkowego. Nam napiwek wyszedł ponad 20 dolarów za tacosy i parę innych rzeczy. Fakt, żeśmy się najedli. Zapłaciliśmy 130 dolarów. Także tanio na pewno tu nie jest. Na kolację będziemy jeść zupki chińskie. No ale zobaczcie, no. Przynajmniej te 2 dni ja mam nadzieję, że się fajnie opalimy, że będzie mega super. <clears throat> No, także, ale ładna turkusowa woda, no. No bajeczka, po prostu bajeczka. No więc co chciałam jeszcze powiedzieć. Jesteśmy na Miami Beach, jakoś 20 minut z buta od hotelu, dlatego że hotel jest od 3 po południu, od 15. Więc zeszliśmy z cruise'u, mamy tutaj jeszcze 3 nocki w tym hotelu ze śniadaniem, z basenem, co nawet nie wiedziałam, że mamy basen. No i po prostu jest pięknie. Jest pięknie, pogoda dopisała, więc super. Jest takie niskie 20 stopni, ale do południa było chyba 29. Jutro ma być też podobnie, także chociaż parę dni tutaj w Miami, gdzie będziemy mieli słoneczko.
That's a trolley approaching. There's one here. And then that's the next one.
Moi drodzy, a ja sobie siedzę i czekam na darmowy tramwaj. Darmowy tramwaj w Miami. Jeździ tu ich pełno właśnie w Miami Beach. I czekam na Jamesa, bo on jest na jednym. I może mi się uda go złapać i pojedziemy razem.
Powiem Wam, że Miami to jest zupełnie <laughs> inny świat. Tu ludzie tak chodzą jakoś dziwnie ubrani. W ogóle do południa było tak dosyć chłodno. Znaczy, niby było ciepło, ale było bardzo wietrznie i ten wiatr był taki chłodniejszy. Teraz się tak zrobiło gorąco, że ja byłam od strony hotelu i był w zasadzie cień, więc okej mi było tak, jak byłam, ale ubrana, ale teraz się palę w tym słońcu, po prostu się palę. No ale mówię, kurczę, już nie chcę z powrotem się przebierać. Zobaczę, czy James tutaj przyjedzie i czy będzie tutaj jego przystanek. Zobaczcie, jaki piękny park w Miami. I tutaj te trolejbusy.
Temple Emmanuel.
Tak, chyba żydowska, tak? Żydowska świątynia. Look at those trees. Pięknie. W Miami bardzo dużo osób mówi po hiszpańsku. Są wręcz dzielnice, gdzie tak jak kiedyś w Chicago można było tylko mówić po polsku, tak tutaj tylko po hiszpańsku. My weszliśmy do jednego Targetu parę dni temu i było w zasadzie nikt nie umiał nawet się porozumiewać po angielsku. Tak więc kolejna restauracja, w której jesteśmy, tutaj o, Pawełek nagrywał, <laughs> to tak trochę rusza, to kolejna meksykańska, więc ja już mam meksykańskiego jedzenia na ten wyjazd dosyć.
You want to try it, baby?
You gotta eat your food first.
<clears throat> You're taking the proxy the next level. By the way.
Wstąpiliśmy do McDonalda, bo Pawełek nie chciał jeść tacos. Ja powiem Wam, że trochę taki dziadowski McDonald's. Znaczy się tak, bardzo dużo różnych osób tu się widzi.
You finish eating?
Pół ubranych, skąpo ubranych, kompletnie ubranych, jakiś dziwnie wytatuowanych, także Miami ma to wszystko. No wiadomo, no ja tylko widzę część tego, ale mogę od razu powiedzieć, że where's his drink?
You want to ketchup? Yeah, go back because I didn't get it.
Yeah, they didn't, yeah. Tak więc <coughs> łazienka strasznie nieładna, brudno, także no nie za ciekawie ogólnie. W ogóle downtown Miami myślałam, że będzie bardziej takie Znaczy downtown jest takie dużo budynków wysokich, strzelistych, tak jak Chicago, ale te South Beach tutaj to tak mniej, mniej. Więcej jest takich właśnie mniejszych, wysokie są tylko hotele, ale tak to są mniejsze takie, wiecie, różne biznesy, sklepiki, takie różne. James właśnie mówi, nie dają, nie uzupełniają w tym McDonaldzie picia. Więc raz tylko jak się weźmie, to już jest tylko tyle. Więcej nie dają. A generalnie w McDonaldzie zawsze dają Wam refills za darmo, czyli dodatkowe dolewki. Mówiąc o dziwnych ludziach i makijażach, zbliżyłam właśnie na tą panią. Nie wiem, czy widać dobrze, ale wygląda tak jak trochę jak Morticia chyba to było z rodziny Addamsów. Więc ciekawy makijaż, który jeszcze bardziej kontrowersyjnie wyglądał na żywo. Look at this pani. <laughs> Pawełek. No, no. Pawełek, chodź, idziemy już.
All right. And there she is. Polska Mama is now become a Red Lobster very soon.
James jak nagrywa, to z każdej strony, więc przyspieszyłam, <laughs> żeby było, żebyście się nie znudzili. To jest dzień, w którym bardzo się spaliłam, pomimo że słońce troszeczkę wychodziło, zachodziło, ale no generalnie chmur nie było aż tak dużo. Miałam SPF, no ale bardzo, bardzo się sparzyłam, że tak powiem, a byłam tylko w sumie godzinę na przedzie leżałam i godzinę na tyle i to jeszcze w ruchu.
Teraz z aplikacji 360 Life 360 pokazuję Wam, gdzie my się znajdujemy, a gdzie są chłopcy. My tutaj na plaży. Chłopcy pojechali z dziewczynkami od koleżanek właśnie sobie do Hollywood, bo jest taka miejscowość na Florydzie. Hollywood, nie tylko w Kalifornii. Ktoś mi kiedyś powiedział, jej, już śledzisz ich nawet na aplikacji w ogóle. Nie, my wszyscy mamy to załadowane. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ta Floryda. My wszyscy mamy to załadowane, każdy członek naszej rodziny, żebyśmy wiedzieli, gdzie w danym momencie jesteśmy. To jest bardzo fajne. Bardziej w miejscowościach, gdzie jesteście, dajecie dzieciakom jako nastolatkom wolną rękę, chcecie wiedzieć, gdzie oni mniej więcej są. Także my to na to nie patrzymy, że my siebie śledzimy w tym sensie, tylko po prostu chcemy wiedzieć, gdzie kto jest i nikt nie bierze tego za złe.
Oh, hejo, hejo! Oh my goodness, that's a nice six pack. Look at this six pack. Jaką masz klatę, Pawełek.
He looks more like a turtle, baby. <laughs> Witam moi drodzy w kolejnym dniu. Ja Wam dopowiem teraz na temat tych rejsów. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, bo pytaliście się, było w zasadzie kilka pytań odnośnie ile coś takiego kosztuje totalnie wszystko razem. Więc muszę Wam powiedzieć, że krótsze rejsy kosztują od na przykład 500, tak już z wszystkim, z podatkami, z kosztami portowymi, od 500 tak do 800-900 dolarów. Jeżeli jest to rejs dłuższy, no to wiadomo więcej. Ja wiem, że czasami jest napisane przy rejsach, że o, coś kosztuje 135, później doliczacie wszystko i wychodzi Was taki rejs nawet czterodniowy, co najmniej 400-500 dolarów. Powiem Wam ogólnie, że te rejsy nam się bardzo podobają. Na przykład tutaj chcieliśmy być na 7 dni, a nie mogliśmy znaleźć się, wpasować z biletami, z takim rejsem, w związku z czym po prostu zrobiliśmy 4 dni na rejsie i dodatkowe na Miami Beach. Powiem Wam, że z wszystkim na nas, bo mieliśmy dosyć dużą grupę, 11 osób, w zasadzie ja bukowałam, zamawiałam to wszystko na 9 osób, później się dwie osoby, koleżanka z córką jeszcze dołączyły, więc taki Cały wyjazd, ja już doliczam jedzenie, nasze wypady do restauracji. Jak podglądam w tę stronę. Nasze wypady do restauracji, śniadania mieliśmy w hotelach. Najwięcej nas w zasadzie wyszły właśnie hotele na Miami Beach, no bo to były 3 noce. Dodatkowo nas było, mieliśmy 3 pokoje. 3 pokoje, z kolei kabin mieliśmy na 11 osób, kabin mieliśmy 4 kabiny. Także było troszeczkę luźniej w pokojach, wiadomo, w Miami nie było aż tak luźno. Ja musiałam spać z dziewczynami, bo Ryan, kolega Dawida, spał w pokoju z Jamesem i chłopakami, więc ja wzięłam Pawełka i poszliśmy do mojej koleżanki, bo ona miała tylko, była z dwoma córkami, jedna w pokoju, a pokój jest w zasadzie na 4 bądź 5 osób. Tak więc no musieliśmy się tak podzielić, bo bez sensu było, by dla jednej dodatkowo osoby zamawiać kolejny pokój, tym bardziej, że oni mają pokoje standardowe, które mieszczą 4-5 osób i w tym momencie jest już lekki problem, bo to nie kosztuje 100 dolarów za dobę, tylko o wiele, wiele więcej. Więc nas wszystko, powiem Wam szczerze, kosztowało około 1000 dolarów za osobę z jedzeniem. Fakt, że żeśmy się nie stołowali codziennie, no ale żeśmy sobie tego też nie żałowali. Śniadania były, moi drodzy, wliczone, więc dobre jest to, że w każdym hotelu mieliśmy wliczone. Oczywiście na cruisie wszystko było wliczone, bo było również takie pytanie, czy na rejsie to jedzenie było wliczone. Tak, jedzenie jest wliczone. Zawsze na rejsie macie co najmniej 3 restauracje, które są osobno, na przykład sushi, jakieś specjalne albo jakieś takiego wyższego kalibru restauracje, z których no ja osobiście nigdy nie korzystam i wiem, że wiele osób nie korzysta. Po to jedziecie na cruise, że na przykład jak macie ten obiad taki bardziej elegancki z karty, to tam zawsze znajdziecie, może nie sushi, ale znajdziecie owoce morza, znajdziecie stek jednego dnia, także nie ma co nadpłacać za tak zwane specialty restaurants. Podstawowe rzeczy, kampy, czyli te półkolonie dla dzieci są wliczone, czyli zarówno jak starsze dzieciaki, oni tam grupują wiekowo, na przykład chłopcy, wiem, że chodzili całą paczką, ale ogólnie było chyba 15 do 17 lat i kończy się na 17 lat. Paweł był w grupie, bodajże to była grupa dla dzieci 4 do 7.
Więc też taka podzielona wiekowo. Różnie to wygląda na różnych rejsach. W Carnivalu mają chyba co 2-3 lata, 4 do 6, 6 do 8, coś takiego. Więc to jest wliczone, robią z dziećmi różne zabawy, biorą ich na jakieś tam przedstawienia, grają z dziećmi w gry. To nie jest tak, że dzieci siedzą i same się bawią, no bo tak to po prostu nie jest. Także jest to bardzo pomocne i dla kogoś, kto by jeszcze chciał dodatkowo na przykład wieczorem iść sobie na te różne showy, chociaż wielu ludzi zabiera dzieci, normalnie byście nie zabrali dzieci na jakieś tam przedstawienie albo karaoke, ale tutaj nie ma czegoś takiego do klubu, tylko nie możecie wziąć dziecka, jeżeli jest klub 21+, ale ogólnie możecie wziąć dziecko wszędzie na przedstawienia, na showy, na inne rzeczy, więc albo możecie zostawić w kabinie z drugim dorosłym, ale jeżeli chcecie na przykład sobie odpocząć, wyjść gdzieś z mężem i jeszcze potrzebujecie opieki, to wtedy już po godzinie 22 dla dziecka jest dodatkowa opieka. Możecie mieć prywatną opiekunkę, która Wam to dziecko albo zabierze, nie wiem, chyba w kabinie nie opiekują się, po prostu gdzieś wezmą, mają łóżeczka i będą albo dziecko uśpią, zależnie co Wy będziecie chcieli, żeby zrobili. Tak więc no myśmy nigdy z tego nie korzystali, bo skoro wszystko inne jest wliczone, to nie widzę, absolutnie nie widzę powodu, żeby jeszcze dodatkowo za serwis, tym bardziej, że my staramy się na przykład Pawełka zapisać tam, oddać zaraz po śniadaniu. Jednego dnia żeśmy w ogóle go nie oddali, tylko na przykład wzięliśmy go na basen, bo chciał iść na basen. Później fajnie było, że mogliśmy go oddać, jak żeśmy schodzili z rejsu, a Pawełek przynajmniej nie przeszkadzał, nie marudził, bo wiadomo, dla niego to by było dużo chodzenia, tylko w tym czasie był na obozie. Ten obóz jeszcze ma... W tym obozie również jeszcze jak przyszedł lunch i rodzice się nie pojawiali, żeby odebrać dziecko koło 12, to właśnie zabierali dzieci do takiej sekcji dla dzieci. I to jest też bardzo fajne, bo Pawełek mógł dostać lunch i nie był głodny, pomimo że my zeszliśmy na wyspę i przyszliśmy dopiero koło 15 i koło 15 go żeśmy odebrali. Więc był tam jakieś 3-4 godzinki, później żeśmy go odebrali, zjedli z nim obiad, wzięli go na obiad i w zależności od tego, czy chciał iść jeszcze, czy nie, na parę godzin wieczorem wysłaliśmy go na przykład do tego kampu, na tę kolonię. Tak więc to jest wszystko wliczone. Dodatkowo musicie zapłacić jeszcze napiwki. Ja już Wam mówię z napiwkami, że to wyszło jakoś $1000 Za osobę, bo napiwki możecie przedpłacić, bądź też możecie napiwki zapłacić drugiego dnia na rejsie. To są tak zwane przymusowe napiwki, oni Wam automatycznie naliczają to, jeżeli się z czymś nie zgadzacie albo nie uważacie, że małe dziecko powinien płacić napiwki, które już są automatycznie za cały cruise, tam około wychodzi 50 dolarów naliczane, no to możecie zawsze iść do customer service i to usunąć bądź zredukować. Te napiwki nie są drogie, patrząc na to, nie są wysokie, patrząc na to, że idą one dla załogi, która jest waszymi kelnerami, która Wam usługuje, która Wam ścieli łóżka, robi pokoje, ogólnie sprząta, na innych bartenderów. Jak zamawiacie drinki, macie na przykład w pakiecie drinki, nie musicie dawać żadnego napiwka, to już jest wszystko wliczone, więc jak się podzieli to na 3-4 dni cruise'u, no to naprawdę wychodzą tam parodolarowe sprawy na zespół, bo oni to dzielą na zespoły, nawet jest jakiś napiwek dla entertainment, czyli dla osób, które Was zabawiają, czyli te wszystkie showy. Jakaś część, parę dolarów od każdego pasażera przypada na nawet załogę, która Wam umila pobyt i <clears throat> ma różne gry, zabawy, karaoke, przedstawienia. Tak więc to naprawdę nie jest dużo, jeżeli popatrzycie pod tym względem. Moi drodzy, ja jeszcze chciałabym dopowiedzieć jeszcze raz, że to są nasze koszta. Ogólnie ludzie wydają dużo więcej na takie rejsy, zależy, czy po prostu bierzecie jeszcze do tego pakiet z alkoholem, czy nie, czy bierzecie kabiny wewnątrz, czy z balkonem. Ja brałam wewnątrz tym razem, ostatnio mieliśmy z balkonem, po prostu chciałam, żeby było taniej, no bo no zależało nam, żeby to było taniej, tak? Nie siedzieliśmy w pokojach, także nam to było obojętnie. Mi się udało, żebym jeszcze dostała, że dostaliśmy dwie kabiny z oknami, ale one były troszeczkę droższe też, bo już po prostu nie było dwóch obok siebie, a ja chciałam, żeby chłopcy byli obok nas, nie było dwóch obok siebie bez okien. Więc fajne nawet to było takie okno, dużo większe niż w Carnivalu, bardzo przestronne, takie fajne, duże, okrągłe, na którym nawet Pawełek tam siedział. Więc to są nasze koszta, takie cruise'y naprawdę możecie zrobić za wiele więcej. Ludzie płacą po 2000 za osoby, do tego mają wliczone drinki, bo też są pakiety drinków, bo nie możecie tam wnieść swojego alkoholu. Oni to bardzo sprawdzają, jeszcze kiedyś można było jakoś może przemycić albo coś, ale i w Carnivalu było kiedyś tak, że można było jedną butelkę wina na dorosłą osobę. No, w MSC nie można, myśmy mieli butelkę wina, to nam zabrali, mówiłam o tym w pierwszym odcinku, a później nam ją po prostu oddali na końcu podróży, na końcu rejsu. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, na które nie odpowiedziałam, dotyczące rejsu, to zapraszam do dyskusji i zadania ich pod tym vlogiem. Pamiętajcie, łapki w górę, subskrypcje, no i do następnego. Bye!